Przytrzymać kluczem główkę śruby, żeby druga osoba mogła dokręcić nakrętkę. Kilka godzin straciłem się udało. Niestety, klucz wymknął mi się spod stóp i poszybował w przestrzeń kosmiczną. Klucz stał się sputnikiem rakiety. Nigdy jednak nie przelatywał na tyle blisko, żebym mógł go złapać. Wróciłem więc do wnętrza. Jedząc skromny posiłek, zastanawiałem się, jak wyjść z tak głupiego położenia. Kawałek polędwicy wołowej. No, wyrzuciłem więc ją za burtę. Ale ona też nie chciała odlecieć. Aż w końcu poniedziałkowy stał się wtorkowym w nocy z poniedziałku na wtorek.